Cześć, dziękuję wszystkim za to, że nas oglądacie, za to, że tak jesteście wnikliwi i zadajecie nam pytania, na które za chwilę postaram się Wam odpowiedzieć. Ile pali taka lokomotywa? Nasze lokomotywy palą, jeżeli chodzi o klasę sześćdziesiąt sześć, to do dziewięciu litrów na kilometr. A dragony jeżdżą na prąd, także na szlakach to tego nie dotyczy.
To jest uzależnione od bardzo, bardzo wielu czynników. Przede wszystkim od brutta, od profilu linii, od pogody, czy deszcz nawet pada, yy, przede wszystkim od ciężaru. No.
Jak zdobyć świadectwo, skoro wyrabia i wydaje je pracodawca? No najłatwiej to po prostu przyjąć się i przejść okres szkolenia. Prawdopodobnie jest to dwuletni okres szkolenia i wtedy y, to, to świadectwo jest przez pracodawcę wydawane.
Czy w lokomotywie stanowisko maszynisty jest po lewej stronie? Tak, akurat w naszych lokomotywach jest, bo nasze lokomotywy zostały sprowadzone głównie z Wielkiej Brytanii, gdzie jest ruch lewostronny, tak samo jak na drogach. Bo ogólnie w Polsce jest przyjęte stanowisko maszynisty po prawej stronie.
Gdy chodzi o Dragona, mamy stanowiska po prawej stronie. Z lewej strony moim zdaniem jest lepiej, bo jest lepsza widoczność semaforów, różnych wskaźników.
Wygodniej jest, w zasadzie dla mnie to bez znaczenia.
O co chodzi ze światłami, które mija maszynista? Raz zielone, raz czerwone, z migającym zielonym, raz dwa pomarańczowe, a pociąg jedzie dalej. Mamy opracowaną instrukcję sygnalizacji E jeden, w której wytłumaczone są wszystkie sygnały, które, na które musi zwracać uwagę maszynista. Najprościej mówiąc, zielone światło możemy jechać, czerwone światło stoimy, przy czym dodatkowe sygnały, tak jak zielone z pomarańczowym, dwa zielone światła, już są regulowane odpowiednimi przepisami i to jest w instrukcji opisane.
Przecież tam idzie ogłuchnąć, jak wy to wytrzymujecie. Ludzie stosują, maszyniści różnie stosują, mają stopery, jeżdżą na słuchawkach, ale idzie wytrzymać, nie jest tak głośno. Zależy też od, od jaka to jest lokomotywa.
Dajemy radę. <clears throat> Nie, nie jest tak głośno. Jak ja sprawdzałem sobie, to jest tak sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt decybeli, czyli nie ma problemu. Chyba że się przechodzi przez przedział silnikowy, no to wtedy zakłada się słuchawki.
Ile jest decybeli w kabinie maszyn, jak silnik pracuje na du- dużym obciążeniu? Nie mam pojęcia, ile jest decybeli, ale chyba jest wszystko w normie. Z tego względu były przeprowadzane w, w, Badania w firmie przez inspekcję pracy i wszystko było w normie.
Około sześćdziesięciu, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt decybeli. Yy, oczywiście ta wartość mieści się w granicy bezpiecznej dla naszych uszu.
Czemu maszynista prowadzący skład nie zapina pasów, siedząc w fotelu? Czy w ogóle te fotele są wyposażone w pasy bezpieczeństwa? A jak nie są, to dlaczego nie są? Nie zapinam pasów bezpieczeństwa, ponieważ nie ma ich w lokomotywie.
Najbezpieczniejsze miejsce w lokomotywie znajduje się w kabinie za fotelem maszynisty. Także musimy mieć tą możliwość, żeby w każdej chwili wstać i za ten fotel się udać, jeżeli jakieś zagrożenie wystąpi. Kabina lokomotywy jest zbudowana jak klatka bezpieczeństwa. Maszynownia może się pofałdować w czasie wypadku, natomiast kabiny z reguły pozostają nietknięte.
Dlaczego na kolei mówi się popełnić przewód, a nie napełnić? Czy między tymi zwrotami są jakaś różnica funkcjonalna? Nie mam, po, nie mam pojęcia, nigdy się nie zastanawiałem nad tym. Zawsze się w takim żargonie pisał popełnić. Mówię napełnić, to można, nie wiem, szklankę wody, butelkę wody.
Trudne pytanie.
To jest po prostu taka nasza gwara maszynistów, gwara kolejowa, slang taki. Także popełnić przewód, napełnić, to jest to samo.
Każdy wie, o co chodzi, jak się rzuci tekst tam popełni, e, daj na zderzak, czy robimy oblotkę, no to już każdy wie, o co chodzi.
Ja mówię popełnić przewód, bo tak się mówi z dziada pradziada na kolei.
Dlaczego Newag nie doprowadzał tych wycieraczek? To bardzo irytujące w czasie deszczu. Patrząc przez taką szybę, która dodatkowo nie jest czyszczona z brudu i kurzu. Nie mam pojęcia, czemu tak jest, jak jest.
Bardziej to pytanie zadałbym pracownikom Newagu niż mi. Natomiast dosyć dobrze ścierają.
To przedpole, które mamy oczyszczone przez wycieraczki, wystarcza w zupełności.
Czy na spychanym taborze nie powinno być pracownika pilotującego ten skład? Na spychanym taborze zawsze jest yy, człowiek, który jest na stopniu na ostatnim wagonie. Inaczej nie ma możliwości, żeby cokolwiek zrobić.
Powinien być taki pracownik, ale y, mogą się zdarzyć wagony, które nie posiadają stopni manewrowych. Wtedy taki pracownik powinien y, poprzedzać spychany skład. Jest jeszcze możliwość, że jeżeli ustawiacz może zająć dogodne miejsce, z którego widzi dokładnie drogę spychanego składu, to może z tego miejsca obserwować skład i wydawać polecenia przez radiotelefon maszyniście. Ile kosztuje taka lokomotywa?
Ojejku, majątek, nie stać mnie. Nie wiem, ile kosztuje. Musiałbym to przeliczyć.
Z serii Dragon to są koszty rzędu trzech i pół miliona euro.
Jak zostać maszynistą?
Trzeba odpowiednie szkoły pokończyć, chociaż w dzisiejszych czasach nie wystarczy się, są ośrodki, które szkolą, wy, wydają yy, dokumenty na maszynista, później musi taki pracownik Załatwi sobie gdzieś praktykę jakiegoś przewoźnika, który go wyszkoli, da mu odpowiednie dokumenty.
Teraz po szkole wystarczy zatrudnić się u pracodawcy, który daje możliwość szkolenia się na stanowisko maszynisty. No i po odpowiednim czasie, odpowiednio długim, bo to jest jednak dość długi czas, zostaje się maszynistą, otrzymuje się świadectwo, licencję.
Ile zarabia maszynista? No to w... teoretycznie no, maszyniści nie zarabiają źle.
No tutaj te widełki są dość duże. Z tego, co ja się orientuję, maszyniści zarabiają od pięciu do dwunastu tysięcy złotych brutto.
Wystarczająco.
Czy jest klimatyzacja? Tak, w klasach sześćdziesiąt sześć i w Dragonach jest klimatyzacja. Jest to bardzo przydatne urządzenie, naprawdę latem pomaga. Jakimi szlakami maszyniści lubią jeździć najbardziej, a jakimi nie? A to zależy. Ja to lubię jeździć szlakami, na których nie ma sieci trakcyjnych, są długie odbiegi, patatajki takie wolniejsze, gdzie mogę podziwiać jeszcze krajobraz.
Śmiem twierdzić, że maszyniści najlepiej lubią jeździć koło domu, z którymi szlakami znają, tego, a nie takimi, którzy nie znają.
Po co jest szkolenie na symulatorze pojazdu kolejowego?
To szkolenie odbywa się po to, abyśmy mogli w razie prawdziwego zdarzenia zareagować odpowiednio w danej sytuacji. Mało tego, koryguje to też nasze błędy, które lepiej wykonać na symulatorze, a później dowiedzieć się, co źle zrobiliśmy, by potem na trasie nie doszło do jakiegoś nieszczęścia. Mimo że oczywiście znamy przepisy kolejowe, to jednak odruchy ludzkie nie zawsze są takie, jak wymagają to przepisy.
Ile dni w tygodniu maszynista jest poza domem? No to różnie.
W moim przypadku to jest, zdarza się dwa dni poza domem, trzy dni poza domem, ale jest czas też i na odpoczynek, i na pracę, na spotkanie z rodziną, ze przyjaciółmi, ze znajomymi.
Mamy grafik miesięczny, z którego najczęściej wynika, że cztery dni jestem w pracy, potem trzy lub cztery dni odpoczywam.
To zależy też od firmy, gdzie pracuję. Ja jestem zazwyczaj codziennie w domu, mam kilka dni w tygodniu wolnych, a w niektórych firmach jest tak, że maszyniści jeżdżą, po hotelach śpią, także ich dłużej nie ma.
Kiedy można używać sygnału dźwiękowego? Czy są jakieś przepisy? Są przepisy regulujące to. Jest na szlakach kolejowych wskaźnik W sześć i W sześć A, który mówi nam, że w tym miejscu powinniśmy użyć sygnału dźwiękowego. Są jeszcze wskaźniki, przy których także trzeba tego sygnału dźwiękowego użyć. Poza tym maszynista, jeżeli stwierdzi, że taka jest konieczność, to tego sygnału dźwiękowego używa bez żadnych konsekwencji.
Czy do czego jest potrzebny piasek w lokomotywie? No, piasek potrzebny jest z tego względu, że jest lepsze tarcie, przyczepność. Lokomotywa może być najmocniejsza, ale jak nie ma piasku w piasecznicach, to nie da sobie rady. Koła pochodzą w poślizg i nie ma przyczepności.
Jak często trzeba tankować lokomotywę? Lokomotywy tankuje się nasze zazwyczaj raz na dwa, raz na trzy dni, to zależy od obiegu.
Nieraz pełny zbiornik starcza na parę dni, a nieraz pełny zbiornik starcza tylko na dwie służby.
No dosyć często. Tylko z tego względu, że lokomotywy nasze ciągają naprawdę y, potężne, ciężkie składy, więc y, tego paliwa dosyć sporo idzie.
Jak długo trwa uruchomienie lokomotywy? Zależy, jak jest lokomotywa stała parę dni, jest zimno, to wiadomo, smarowanie może trwać silnika spalinowego do czterdziestu minut, a jak lokomotywa stała w warunkach klimatycznych odpowiednich, to jest parę minut, lokomotywa gotowa jest do pracy.
Bardzo dziękuję Wam za to jeszcze raz, że oglądacie nasz kanał, że zadajecie pytania, które nie zawsze są dla nas łatwe w odpowiedzi, natomiast chętnie je czytamy. Zawód, który wykonujemy, jest bardzo przyjemny i naprawdę warto zostać maszynistą.